Rozpoczynamy wtorkowy magazyn Gości Dnia. Przed mikrofonem Jarek Brzeski. Raz jeszcze dzień dobry, raz jeszcze witam słuchaczy na 96 FM i na radio znin.fm Słuchaj online. Zgodnie z zapowiedzią dziś w dużej mierze na temat zespołu szkół ekonomiczno-handlowych, między innymi na temat wyjazdu na praktyki do Londynu, bo właśnie tam byli uczniowie zespołu szkół ekonomiczno-handlowych w Żninie, a skoro Londyn, to język angielski, a skoro język angielski, to nauczycielka języka angielskiego Anna Prosianowska jest z nami. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest także z nami jedna z uczestniczek tego wyjazdu, tych praktyk, uczennica klasy trzeciej, trzeciej A. Jak mam informację od pana dyrektora Ratajczaka, Kinga Piwecka. Dzień dobry.
Witam.
Zgadza się, Kinga, dobrze mówię?
Tak.
Trzecia A. O wyjeździe do Londynu porozmawiamy za moment. Najpierw jednak temat matury, który w ubiegłym tygodniu spędzał sen z powiek uczniom. Pani Anno, jak pani ocenia poziom trudności tegorocznej matury z języka angielskiego?
Myślę, że poziom był zbliżony do tych z ubiegłych lat. Oczywiście wiadomo, że zawsze znajdą się tacy, którzy będą twierdzili, że było łatwo, tacy, dla których było to trudne. Zawsze problematyczne jest słuchanie, dlatego że różnie bywa z jakością nagrania. Oczywiście dla tych, którzy nie mieli problemu przez 3 lata z językiem angielskim, myślę, że spokojnie mogą być tutaj pewni pozytywnych wyników. Jest to w końcu owoc trzyletniej pracy i jeśli się pracuje 3 lata systematycznie, rzetelnie, to później ta matura przebiega również spokojnie i z pozytywnym, takim satysfakcjonującym dla ucznia i dla nauczyciela wynikiem.
Wspomniała Pani o słuchaniu. Z Pani obserwacji, z Pani wiedzy, z czym największy problem mają uczniowie właśnie jeśli chodzi o maturę z angielskiego?
Myślę, że problem jest wtedy, kiedy po angielsku mówi ktoś, kto nie jest native speakerem języka angielskiego. Z tym co roku jest problem i wtedy, kiedy mówi ktoś, kto pochodzi z Hiszpanii, ten akcent jest inny. Inny jest akcent wtedy, kiedy jest to ktoś z Europy Wschodniej czy Środkowej. No i mamy z tym problem, ale to tak też jest w życiu, tak? Kiedy spotkamy kogoś, dla kogo język angielski nie jest pierwszym językiem, to też mamy problem. Też pytamy, a czy mógłbyś powtórzyć? Nie rozumiem tego. No na maturze już niestety tej możliwości nie ma.
Ale takie nagrania się pojawiają? Są przesyłane nagrania od osób, które nie są native speakerami?
Bywają takie. W ubiegłych latach były takie, gdzie ten akcent był troszeczkę inny, gdzie były takie szumy w tle, zamieszanie z ulicy. To zawsze jest trudniejsze dla kogoś, kto na co dzień tego języka nie używa, tak? Bo tutaj poruszając się po Żninie nie mamy takiej <laughs> możliwości i to jest wtedy troszeczkę trudniej, ale jeśli się ktoś skupi, słucha, to nie ma największego problemu.
Kinga, gdybyś ty miała zdawać w tym roku tę maturę z języka angielskiego, ciebie matura czeka za rok. Jak ty oceniasz poziom trudności, na co narzekali i koledzy, koleżanki, ci starsi nieco?
Chyba że wolałabyś inny język wybrać, no ale język angielski.
Nie, ja mam zamiar pisać z angielskiego i właśnie rozszerzenie wybiorę.
Aha.
I już właśnie mam zamiar się zaczynać przygotowywać do tego. Nie wiem za bardzo, jak tam ta matura poszła w tym roku, bo akurat jak pisali, to nas nie było.
Mhm.
I nie wiem.
Ale rozmawiałaś później i na pewno dyskusje jakieś się pojawiały.
No nie za bardzo <laughs> właśnie.
Nie za bardzo. Tak czy inaczej celujesz w ten język angielski, nawet poziom rozszerzony.
Tak, zdecydowanie.
Co twoim zdaniem będzie najtrudniejsze za rok, jak będziesz zdawać?
Dla mnie to jest trochę ortografia, żeby pisać poprawnie wszystko. To dla mnie większy problem. Z słuchaniem i mówieniem to tam nie mam większego problemu, ale właśnie z pisaniem.
Mhm.
Tak.
Skoro już jesteśmy przy angielskim, to pozostańmy, bo macie za sobą wyjazd. Jak do tego doszło, drogie panie, że uczniowie Zespołu Szkół Ekonomiczno-Handlowych w Żninie pojechali na praktykę do Londynu?
Od kilku, a w zasadzie od 3 albo 4 lat, już w tej chwili nie pamiętam, składaliśmy wnioski w ramach programu Erasmus. Najpierw był to Erasmus, a później Erasmus Plus. No i niestety byliśmy na liście oczekujących, tak? Wtedy, kiedy mamy przed sobą 300 innych szkół na liście oczekujących, to no, realnie na to patrząc, zakładam, <laughs> że szanse są niewielkie. Ale w tym roku Fundacja Rozwoju Systemu Edukacji otrzymała pieniądze z Ministerstwa Edukacji na realizację projektów, które są poświęcone kształceniu zawodowemu. I projekt Erasmusowy przechodził na program, który się nazywa Power VET, czyli związany z kształceniem, z edukacją zawodową. No i nam się udało. Zostaliśmy zakwalifikowani do otrzymania funduszy w ramach tego drugiego projektu, w związku z czym otrzymaliśmy 60 200 euro dofinansowania na wyjazdy dla uczniów. Zgodnie z projektem są to dwa wyjazdy. Jeden właśnie się zakończył, drugi będzie w styczniu 2018 roku. Jedzie do Londynu, jechała jedna grupa, 15-osobowa, styczniowa również będzie to 15 uczniów z trzech różnych kierunków. Po 5 z zawodu technik spedytor, technik ekonomista i technik organizacji reklamy.
W jaki sposób odbywał się dobór tych uczniów, selekcja tych uczniów?
Dobór był wieloetapowy. Było wiele kryteriów, które miały wpływ na wybór uczniów. Był to test z wiadomości związanych z daną branżą. Przygotowywany był przez nauczycieli danego zawodu. Był test z wiadomości językowych, opinia wychowawcy, opinia pedagoga, rozmowa z uczniem, ale również esej. Esej, w którym uczniowie odpowiadali na pytanie, jaki wpływ na ich rozwój zawodowy będzie miał ten wyjazd. Co chcą dzięki niemu osiągnąć. I dopiero potem, po podliczeniu tych wszystkich punktów, aha, no i jeszcze średnia ocen z ostatniego semestru.
A dopiero po podliczeniu wszystkich punktów decydowaliśmy, cała komisja, kto może jechać. Także tak naprawdę adresatem wyjazdu nie byli ci, którzy są zawsze najlepsi, tak? Ale każdy. I to podkreślam, ten projekt jest otwarty dla każdego ucznia. Oceny są jednym z podkryteriów. Chcemy, żeby ta szansa była, żeby każdy mógł z tego skorzystać. Oczywiście no, mamy ograniczenia ilościowe, ale ja już o tym wiem i nasi uczniowie są też tego przykładem, że ci, którzy nie zawsze dostają piątki, na takich wyjazdach robią fantastyczne postępy. Oni się cudownie otwierają, zaczynają pracować, mówić po angielsku, bo to też jest problem, żeby przełamać taką barierę.
To strach przed mówieniem,
Tak, strach przed mówieniem, ale w momencie, kiedy nie mam kogo prosić o pomoc, kiedy jestem sam czy sama na metrze, kiedy muszę znaleźć drogę do mojej pracy, no to jestem zdany, zdana na siebie i działam. I wtedy człowiek zakasuje rękawy i naprawdę myślę, że nasi uczniowie tutaj zdali fantastycznie taki niepisany, niepunktowany egzamin, bo wszyscy dotarli do pracy.
z którego nie było odwołania.
Nie było odwołania, nie było ocen, ale myślę, że możemy być z nich dumni i ja mam osobiście taką satysfakcję z tego, że warto było ileś miesięcy pracować na to, żeby oni mieli taką swoją przygodę życia.
Jak długo trwał wyjazd?
12 dni. Wyjeżdżaliśmy 23 kwietnia rano z lotniska w Poznaniu, wróciliśmy 6 maja w sobotę po południu.
Kinga, twoje wrażenia z pobytu w Londynie, ten egzamin, o którym mówi pani Ania, jak zapamiętasz ten wyjazd do Londynu?
Ja jestem bardzo zadowolona z wyjazdu. Tak zaczęłam bardziej mówić po angielsku. No, tak to się trochę stresowałam, że nie będę wszystkiego rozumiała, ale udało się. Bardzo fajnie było, zwiedzaliśmy. No, też z mówieniem nie było problemu większego. Fajnie było naprawdę.
Ten etap poprzedzający wylot, poprzedzający wyjazd do Londynu, esej, o którym pani Ania wspominała, jaką odpowiedź tam zawarłaś, co napisałaś?
No, że to mi na pewno pomoże w znalezieniu pracy przyszłej, bo takie praktyki w Londynie to naprawdę dobrze wyglądają w CV. No i na pewno rozwój ten osobisty, tak, że z tym angielskim przede wszystkim, że to mi pomoże.
Taka sytuacja, która najbardziej zapadła ci w pamięć, na przykład z tego radzenia sobie, z tego dotarcia z punktu A do punktu B, o którym pani Ania mówiła.
No to drugiego dnia pracy wsiadłam w zły pociąg. Dojechałam na zupełnie inną stację niż powinnam. Wysiadłam i musiałam znaleźć kolejny dworzec, żeby cofnąć się. Musiałam prosić pana o pomoc. Zrozumiałam wszystko. Bardzo pan był pomocny. Pomógł mi.
Pan nie był Polakiem.
Nie, nie. Po angielsku. Tak, pan się spieszył do pracy, więc też tak trzeba było szybko to załatwić. No i pomógł mi. Cofnęłam się, trafiłam jakoś. Nie było większego problemu z tym.
Od tej strony, to jest ta strona językowa, od tej strony kulturowej, bo jak wiadomo wielokulturowy jest Londyn, zwłaszcza Londyn.
Tak, bardzo.
Spotkałaś różnych przedstawicieli różnych narodowości? Może Polacy też się trafili, bo tam ich też wielu.
Tak, właśnie. Polacy pierwszego dnia, jak z koleżanką, z którą mieszkałam, pojechałyśmy, żeby zobaczyć, gdzie pracujemy, to właśnie na naszej stacji akurat była dwójka Polaków i nam pomogli pierwszy raz, jak to tam dojechać na stację pierwszą, a potem to już sobie jakoś radziłyśmy.
Mhm. Mhm. Warto o tym pamiętać i warto o tym przypominać, że to, o czym pani mówiła, czy ten możliwość drugiego wyjazdu już jest zamknięta, czy jeszcze można przyłączyć się?
Nie. Możliwość drugiego wyjazdu jest cały czas otwarta, dlatego że z rekrutacją na drugi wyjazd dopiero będziemy startowali w czerwcu.
Mhm. Kinga może pojechać, czy jeśli była raz?
Już nie.
Już nie.
Można jedynie raz uczestniczyć w tym wyjeździe, w tym projekcie, tak?
Mhm. Tak.
Więc stwarzamy szansę dla tych, którzy jeszcze nie wyjechali.
Wróćmy jeszcze na moment do matury z języka angielskiego, ale też szerzej matury ogólnie, bo w tym roku mamy nowość. Nowość w postaci Kolegium Arbitrażu Egzaminacyjnego. Najzwyczajniej w świecie uczniowie będą mogli się odwoływać od tych wyników, które otrzymają od komisji egzaminacyjnej. Jak, drogie panie, oceniacie ten pomysł z punktu widzenia ucznia, z punktu widzenia nauczyciela? Może w tej kolejności właśnie. Kinga, w przyszłym roku będziesz pisać maturę, no i jest taka opcja, żeby ewentualnie później zaskarżyć ten wynik, który tobie przypadnie w udziale.
No, dla mnie to jest dobra opcja, ponieważ jeżeli coś mi się nie będzie zgadzało, to mogę w każdej chwili tam odwołać się od tej decyzji, ale pewnie dużo byłoby problemów z tym, że bardzo wielu uczniów chciałoby to sprawdzić jakoś, tam odwołać się.
Otóż to, pani Anno, jest możliwość powstania takiego zatoru, że zbyt wielu uczniów będzie chciało weryfikować te swoje oceny?
No, myślę, że technicznie istnieje taka możliwość. Oczywiście wszystko zależy od tego, jak twórcy będą chcieli to rozwiązać, bo oczywiście jeśli uczeń ma taką możliwość, to będzie z tego chciał skorzystać i takie dajemy mu prawo, więc no niech korzysta, tak? Bo te prace są sprawdzane przez ludzi, istnieje jakaś szansa błędu. No, jesteśmy tylko ludźmi, więc mamy Też możliwość <clears throat> popełnienia błędu.
Pani uczniowie?
Aczkolwiek zastanawiam się po prostu, jak od strony technicznej będzie to rozwiązane, tak żeby, tak jak pan wspomniał, nie było zatoru, nie było niepotrzebnego jakiegoś bałaganu, zamieszania. Myślę, że to jest kwestia dobrego rozwiązania takiego logistycznego i wszystko będzie przechodziło nam ładnie, sprawnie.
Pani uczniowie, tegoroczni absolwenci, jak komentują tę nowość?
Dla nich to jest oczywiście pozytywne rozwiązanie, bo wtedy będą mieli taką pewność, że na pewno to było dobrze, tak? Że nikt się z niczym nie pomylił, że jest rzeczywiście tam, nie wiem, dajmy na to 30 punktów, a nie 29, a nie 32. To tak jak jest, że po ludzku nieraz, dopóki czegoś nie zobaczymy, to nie uwierzymy i tutaj myślę, że w wielu przypadkach też tak będzie, bo te prace też z drugiej strony pracowałam jako egzaminator, one są w większości weryfikowane. Po mnie sprawdza to jeszcze ktoś inny, więc no, szanse tego błędu w tym momencie już też ograniczamy. Tam, gdzie są kwestie sporne, dwoje weryfikatorów nad tą pracą się pochyla i dyskutuje. Oczywiście zawsze jest tak, że wtedy, gdy mamy jakieś kwestie sporne, rozpatrujemy to na korzyść ucznia.
Mamy telefon, być może ktoś chce się włączyć do naszej rozmowy. Halo, dzień dobry. No i nam się osoba rozłączyła, było słychać jakieś trzaski, więc na potwierdzenie tego, co mówiłem, był telefon, ale widocznie ktoś zrezygnował z tego, żeby włączyć się do dyskusji. Mówiła Pani o tym, że na co dzień nie mamy możliwości, żeby zetknąć się z innym akcentem, z innymi osobami posługującymi się językiem angielskim. Taką możliwość daje wolontariat. Państwo także będziecie brać udział w takim wolontariacie. AIESEC to jest ta organizacja, która tutaj jest odpowiedzialna za organizację.
Tak.
Powiedzmy nieco więcej, bo to też rzecz ciekawa.
My już bierzemy udział w projektach Stowarzyszenia Studenckiego AIESEC. Dotąd trzykrotnie. Dzięki projektowi World Talks przyjeżdżali do nas wolontariusze z różnych krajów. Gruzja, Włochy, Jordania, Kambodża, Turcja, Tajwan, Chiny i Afganistan.
Chiny.
Mhm.
Także możemy pochwalić się tym, że nasi uczniowie mogą obcować z językiem angielskim, który no, ma trochę inną wymowę niż ta londyńska. Uczniowie, studenci, którzy przyjeżdżali do nas, opowiadali o swoich krajach, w zależności od tego, co przygotowywali, tak? Były prezentacje takie poświęcone stereotypom. To Valentina jeszcze do nas też w lutym wróciła, się śmialiśmy, że z tęsknoty za Żninem, bo już tak całkiem prywatnie po prostu nas odwiedziła.
I miała taką prezentację poświęconą postrzeganiu Włochów przez pozostałe narody Europy.
Jakie wnioski z tej prezentacji?
No powiedzmy, że tak w 50% te nasze stereotypy rzeczywiście nie są stereotypami, bo tak naprawdę jest. Jeśli chodzi na przykład o jeżdżenie samochodem, o takie zamieszanie na ulicy, o sposób mówienia, to tutaj tak rzeczywiście było.
Ja nie znam. Aha.
My z tymi naszymi wolontariuszami też chodziliśmy do szkół gimnazjalnych, zachęcając ich do tego, żeby po prostu otwierali się na to, co jest nowe. To też jest zderzenie z różnymi kulturami. Ci wolontariusze, którzy do nas przyjeżdżali, mieszkali u nas, u naszych rodzin, u naszych uczniów. I tak samo, trzeba to powiedzieć, nasi uczniowie, będąc w Londynie, mieszkali u rodzin. Myśmy nie mieszkali w jakimś hotelu czy hostelu, tylko po dwie lub trzy osoby byliśmy rozlokowani w dzielnicy Harrow i trzeba było dogadać się ze swoją host family.
Jaka host family trafiła się tobie, Kinga?
Ja mieszkałam u bardzo miłej pani Afroamerykanki, która mówiła perfekcyjnie po angielsku. Nie było większego problemu ze zrozumieniem. Była bardzo miła, gościnna. No, nie wiem.
Powiedz jeszcze o tych doświadczeniach związanych z wolontariatem, bo przytakiwałaś, kiedy pani Ania mówiła, podpowiadałaś, że także z Chin byli wolontariusze. Twoje wspomnienia, twoje wrażenia ze spotkań z tamtymi ludźmi?
Właśnie mi najbardziej zapadła w pamięć pani z Chin. Bardzo ciekawie opowiadała o swoim kraju. Też mówiła, też pani z Jordanii też bardzo dobrze pamiętam, jak była. Bardzo fajnie, ciekawie mówiły o swoich krajach. Coś innego niż to, co wiemy. Tak.
Tutaj jeśli chodzi o jojo, wolontariuszkę z Chin, wiem, że uczniowie byli bardzo zdziwieni tym, co jest jedzone tam, tak?
Tak.
Podawała przykłady potraw i dań z węży, jeśli dobrze pamiętam.
Proszę o przepis, na pewno słuchacze chcą zanotować.
<laughs> Obawiam się, że nie jesteśmy w stanie zagwarantować tutaj w Polsce tego typu produktów, dzikich
Tak.
Mhm.
węży. U nas
Tak, bo zaraz sobie ochronę środowiska ściągniemy na kark.
podejrzewam, że tak by się to skończyło, ale to są takie elementy, które uczniowie zapamiętują i później wracają do tego. I tak samo myślę, że tutaj chociażby dlatego warto to robić, bo to jest troszeczkę taka inna nauka, taka nieksiążkowa, niestandardowa. Wtedy, kiedy dowiadujemy się czegoś zupełnie innego, być może dziwnego, być może strasznego, my to zapamiętujemy, poznajemy nowe słówka.
A jeśli jest to przez zabawę, przez pracę, taką inną, nieksiążkową, to zostaje w głowie na dłużej.
Była mowa o stereotypach. Drogie panie, podczas waszego pobytu w Londynie spotkałyście się z wrogością wobec was jako Polek. Mam na myśli, co dzieje się po Brexicie, bo wielu mieszkańców Wielkiej Brytanii twierdzi, że to przez Polaków nie mają pracy i że dobrze, że stał się Brexit, chociaż oczywiście potem, jak wyniki badań pokazywały, część Brytyjczyków zmieniłaby zdanie, już nie głosowałaby za Brexitem. Spotkałyście się z wrogością na Wyspach?
Nie, zdecydowanie nie. Wręcz przeciwnie.
Zupełnie nie. Wszyscy byli bardzo mili, naprawdę.
Nawet no, jedna z uczennic opowiadała, kiedy wracała pierwszego bądź drugiego dnia, już nie pamiętam, na metrze była troszeczkę taka zagubiona, nie mogła się odnaleźć. Ktoś po prostu do niej podszedł, zapytał, czy może pomóc. Nie był to Polak, był to jakiś obcokrajowiec. Więc myślę, że jest to dowód na to, że ten stereotyp takiej no tutaj nie działa, tak? To nie jest tak, że wszyscy są w stosunku do nas wrogo nastawieni. Być może są tacy ludzie, ale no ja wychodzę z założenia, że to, co nas w życiu spotyka, to jest dobre i zawsze ma czemuś służyć. I przyjechaliśmy z pozytywnym nastawieniem, żeby się czegoś nauczyć, żeby poznać Londyn. Tak od naszej strony, z perspektywy ucznia, nauczyciela. I myślę, że tutaj z czystym sumieniem możemy powiedzieć, że takiej wrogości w kierunku naszym nie odczuliśmy.
Kinga, mówiłaś o swojej rodzinie, tej rodzinie, u której mieszkałaś przez te 10 dni podczas pobytu w Londynie. Czy oni byli ciekawi Polski, czy oni byli ciekawi Żnina, zadawali pytania, czy to było tylko tak, że ty korzystałaś w postaci tego zasięgnięcia języka angielskiego?
To właśnie w tej drugiej opcji, bo tak nie za bardzo rozmawiałyśmy, bo kiedy wracałyśmy ze szkoły, z pracy, to już było późno, był czas na kolację i tylko byliśmy bardzo zmęczone, czas spać i koniec, tak.
Mhm. Mhm. Ale żadnych pytań nie pytali o Polskę?
Tak nie za bardzo właśnie, bo ta pani już była przyzwyczajona do tego, że dużo tam osób do niej przyjeżdżało, było widać tam, to tak już za bardzo się tym nie interesowała, no, nie wiem.
Aha.
No myślę, że to też zależy od domu, tak? Bo dziewczyny późno
Tak.
Mhm.
wracały z pracy rzeczywiście, ale były też takie osoby, które koło 15 kończyły pracę.
Tak.
Sara, Ania, one tam z tego, co opowiadały, bardzo dużo rozmawiały z tą swoją panią, która ich gościła i zdjęcia pokazywały. Także myślę, że tutaj jakaś taka nić pozytywnych relacji się nawiązała.
No, u nas po prostu nie było czasu.
No,
Jakaś wymiana upominków nastąpiła?
Tak. Na koniec dałyśmy jej czekoladę z Polski, książkę ze Żnina. Pokazałyśmy tam, gdzie mieszkamy i w ogóle tak fajnie.
myślę, że możemy tutaj podziękować naszym włodarzom za materiały, bo otrzymaliśmy materiały promocyjne ze starostwa, z urzędu gminy i uczniowie obdarowali nimi nasze rodziny goszczące. Materiały były wszystkie w języku angielskim, także nawet jeśli tutaj rodzina Kingi nie bardzo miała czas wtedy, kiedy dziewczyny gościły, to zostaje w domu i szansa na to, żeby zapoznać się z tym, pozostała.
Być może w przyszłości tak. Tak jak było w przypadku Walentiny z Włoch, być może w przyszłości twoja host family przyjedzie do Żnina i będzie chciała się z tobą ponownie spotkać.
Tak.
Na zakończenie rozmowy jeszcze dwa krótkie pytania. Kiedy kolejny projekt wolontariatu, który możemy się spodziewać kolejnej tury uczniów na Pałukach? I rzecz druga, pani Aniu, proszę przypomnieć, kiedy drugi wyjazd do Londynu.
Wolontariusze, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, luty, marzec 2018, wyjazd zgodnie z planem 14 stycznia 2018.
Anna Prosianowska, nauczycielka języka angielskiego Zespołu Szkół Ekonomiczno-Handlowych w Żninie i Kinga Piwecka, trzecia A. W przyszłości technik ekonomista. Właśnie, dlaczego taki zawód wybrałaś?
Mam zamiar iść na studia ekonomiczne i to byłoby dobre przygotowanie do tego.
Konkretnie, dziewczyna wie, czego chce. Dziękuję za spotkanie, dziękuję za rozmowę.